Dwa lata minęły od pierwszej części Five Nights at Freddy w wersji filmowej i dostajemy sequel. Czy ten sequel naprawia to, co najbardziej kulało w oryginale? A mianowicie, czy to jest nadal film tylko i wyłącznie dla wąskiej grupy odbiorców, jaką są fani popularnego growego FNAFa? Kiedy pierwszy film Pięć Koszmarnych Nocy wychodził do kin, byłem laikiem w temacie FNAFa. Grałem w kilka gier, ale dosłownie chwilę. Natomiast nigdy nie zaznajamiałem się specjalnie z lore tego filmu. I to, co mogę powiedzieć, co zrobiła dobrze jedynka, to sprawiła, to sprawiła we mnie, to, to dała mi taką chęć do tego, abym faktycznie troszeczkę się w ten temat zagłębił. I przez te ostatnie dwa lata muszę powiedzieć, że sporo rzeczy nadrobiłem, pograłem w gry, masę materiałów na YouTube, czy też masę artykułów przeczytałem o tym, na czym to w ogóle wszystko polega, co jest takiego fascynującego w tej marce, co naprawdę e, ludzi urzekło. I trochę to zrozumiałem. Nie uważam się za jakiegoś eksperta, jeżeli chodzi o FNAFa, ale już nie jestem na takim, wiecie, minimalnym poziomie, jak to było jeszcze przy okazji jedynki, kiedy wiedziałem tylko, no są takie gry, no i dzieciaki je lubią i w sumie nie wiem dlaczego je lubią, bo te gry raczej jakoś mocno nie zapadają w pamięć. Nie, nie, nie. Faktycznie to lore jest, no można powiedzieć, że dosyć głębokie, rozbudowane, ciekawe i nigdy nie przekonałem się za bardzo do tej koncepcji gry FNAF, w sensie do tych przynajmniej podstawowych części. Cała ta koncepcja patrzenia w kamerki i tak dalej. Ja wiem, są różne odnogi, są różne typy gier e, i tak dalej. Książki, nie książki, zdaję sobie z tego sprawę, ale ten jakby korowy FNAF mnie nie zafascynował pod względem gameplayowym. Zafascynował mnie pod względem fabularnym, pod względem całego rozbudowanego świata, no ale pod względem gameplayu tak nie było. I kiedy oglądałem jedynkę, no to miałem właśnie ten problem, że czułem, że mi dużo umyka, że ludzie się czymś zachwycają, czego ja do końca nie rozumiem. Bo ten pierwszy film jako po prostu film, jako horror dla nastolatków, bo to są horrory dla nastolatków, nie będzie tutaj krwi za bardzo widać i tak dalej. No dzieją się niby rzeczy przerażające, ale zawsze kamera to ukrywa, no bo musi to być w odpowiedniej kategorii wiekowej. I ogólnie rzecz biorąc wychodzę z założenia, że no tak nie powinno być. No ja nie powinienem mu- musieć grać w tysiące gier, przeczytać dziesiątki artykułów e, i jeszcze przeczytać e, trzydzieści książek, żeby móc czerpać po prostu z filmu jakąś radość. Ale mimo wszystko ta jedynka sprawiła, że chciałem to zrobić i zrobiłem to. Nie w takim stopniu pewnie jak tutaj fani, którzy, wiecie, no, czytają poradniki, e, które zawierają różne zagadki. E, przeczytałem trzy książki, tą taką trylogię książkową. Nie czytałem znowu tych takich antologii e, horrorowych e, z FNAFa, więc Przy dwójce bawiłem się znacznie lepiej, bo widziałem te odniesienia, widziałem te mrugnięcia okiem do fanów, jakie tutaj twórcy serwują. Ba, nawet odświeży, odświeżyłem sobie jedynkę i bawiłem się przy niej lepiej. No ale pomówmy o tej dwójce. Jest to bezpośrednia właściwie kontynuacja. Mamy tych samych bohaterów, co mieliśmy w pierwszej części. No i nasze animatroniki tutaj także występują. Właściwie w różnych wariantach, mo- można by powiedzieć. I sam horror jest, wydaje mi się, na tym samym poziomie. W sensie mocno operuje jumpscarami ten, ten film. No raczej są one przewidywalne, te działania, które tutaj, wiecie, bohaterowie zawsze pakują się tam, gdzie nie powinni się pakować i my wiemy już, kto zginie, zanim jeszcze odezwie się, a właściwie jak już się odezwie, to jesteśmy stuprocentowo pewni, kto zginie, ponieważ ten film idzie takim schematem, że jak ktoś jest niemiły, to raczej za długo nie przeżyje, zwłaszcza jeżeli jest niemiły dla dzieci. Ktoś by mógł nawet powiedzieć, i nawet, nawet ja mogę się z tym zgodzić, że ten film może być jakimś punktem wejścia do horrorów dla młodszego widza. No wiecie, no nie puścimy trzynasto- czy dwunastolatkowi raczej e, filmu pokroju, nie wiem, teksaska, teksańska masakra piłą mechaniczną, ale już coś takiego myślę, żeby przeszło. No bo tak jak mówię, no niby dzieją się tutaj straszne rzeczy, ktoś komuś, to znaczy jakiś animatronik na przykład miażdży komuś głowę, ale my tego nie widzimy. Słyszymy, ale nie widzimy. Inny problem, jaki mam z tym filmem, to niewykorzystanie za bardzo bohaterów poprzedniego filmu, bo mamy postać tego Majka, który w pierwszej części przeżywał traumę na skutek śmierci swojego brata, co się później okazało z tymi dziećmi, no to każdy fan FNAFa oraz te, każdy, kto widział jedynkę, wie. Natomiast wydaje mi się, że jego, że aktor po prostu, który go gra, nie wiem, czy podpisał jakąś długoletnią umowę na kilka po prostu filmów i go tutaj musieli wsadzić, bo tak naprawdę skupiamy się przede wszystkim na postaci tej jego siostry, Abby, oraz Vanessy, która no tutaj niesie to brzemię swojego ojca, który odpowiadał za tą całą e, sytuację. Więc czasami ta postać Majka wydawała mi się zbędna e, i taka nie mająca specjalnie nic tutaj do roboty. Oczywiście on tam co chwilę się pojawia, no jest jednym z głównych bohaterów, ale gdyby tak się zastanowić nad tym i gdyby go po prostu nie było w tym filmie, to losy tego wszystkiego by się według mnie potoczyły tak samo. Więc czy to jest lepszy film niż jedynka? Pod pewnymi względami lepszy, pod pewnymi względami gorszy, co według mnie sumarycznie wychodzi, że to jest bardzo podobny film. Film, który mimo wszystko jest skierowany dla fanów Five Nights at Freddy, który jak widać po y, jedynce, która odniosła sukces, pomimo tego, że ona początkowo była planowana tylko i wyłącznie na streaming. U nas w Polsce ona się w kinach pojawiła, ale w Stanach Zjednoczonych to było To był ekskluzywny, ekskluzywny film na streaming, ale już dwójka wychodzi typowo do kin na całym świecie, więc sukces tutaj był. No to też nie jest film jakiś przeokrutnie drogi. Bardzo fajnie wypadają po raz kolejny animatroniki. Widać, że to nie jest jakieś tanie C G I. Znaczy, te animatroniki tanio wyglądają, ale taki jest ich urok już nawet w oryginalnej grze. I tutaj jest to jak najbardziej zachowane. I dla wyjadaczy horrorowych też nie będzie tutaj nic, co po prostu mogłoby was urzec. No bo jest to film operujący na prostych horrorowych schematach, co tak jak mówię, może być fajnym punktem wejścia dla młodszych fanów horrorów, ale niekoniecznie będzie czymś ciekawym dla osób, które po prostu na horrorach zjadły zęby. W mojej opinii to jest film przede wszystkim dla fanów. Oni się będą bawić świetnie. Na sali kinowej, na której byłem, było masę osób, które po prostu yy, śmiały się co chwilę, co chwilę wskazywały palcem na ekran, mówiąc o to, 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 to jest to, to jest to, to było tu, to, to było tam. Więc to jest film dla takich e, osób. Jeżeli jedynka, pomimo tego, że nie wiem, nie byliście fanami e, FNAFa, e, nie graliście w gry i tak dalej, jeżeli jedynka wam się podobała, to ta dwójka też wam się spodoba. Jeżeli wam jedynka kompletnie nie siadła i twierdziliście, że to jest no, jeden z najgorszych filmów tego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no to ta dwójka też wam po prostu nie siądzie. To jest to samo, no i karygodne, ja, ja rozumiem ten zabieg, ale dla mnie to jest karygodne i powinni po prostu wsadzać za to do więzienia, czyli chamski cliffhanger, cliffhanger na sam koniec. Okej, wiadomo, że ten film przy niedużym budżecie się zwróci i ta trójka pewnie za kolejne dwa lata powstanie, no ale kurde, tak się po prostu nie robi. Wiecie, co innego dać jakiś taki hint na zasadzie, wiecie, ach dobra, zobaczcie, w tą stronę pójdziemy w kolejnym filmie, o ile się sprzeda, niż po prostu yy, tak, no chamsko właściwie uciąć yy, w mojej opinii ten film. No ale no, takie niestety uroki współczesnego Hollywood, trzeba non-stop nam, wiecie, podrzucać nowe kąski, żebyśmy chcieli dalej e, po prostu śledzić losy bohaterów. E, dlatego moim zdaniem dla filmu Five Nights at Freddy, wybaczcie, nie będę używał tego polskiego tytułu, bo jest całkowicie <laughs> bez sensu i według mnie nie wiem, dlaczego miałby ktokolwiek go używać, skoro marka Five Nights at Freddy u nas w Polsce jest znana. E, więc dla tego filmu Five Nights at Freddy dwa w mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo FNAF dwa to film na raz, a dla fanów pewnie pyszny film. Fani będą zachwyceni, ale moja ocena jest taka, że okej, tak jak z jedynką obejrzałem, no dwa razy, bo sobie powtórzyłem teraz przed dwójką, więc dwa razy ją obejrzałem. Nie jest to film, do którego będę chciał wracać, natomiast według mnie, gdyby Zatrudnić kogoś do tego, kto faktycznie jest fanem tych gier. Oczywiście fani tych gier są raczej młodszym pokoleniem, więc może za parę lat dostaniemy taką adaptację od jakiegoś faktycznego zajarańca tą, tą marką. To myślę, żeby wyszedł z tego po prostu lepszy film jako film, bo muszę oddać tutaj twórcom to, że widać, że znają materiał źródłowy, czerpią z niego bardzo mocno, ale przydałby się ktoś tak faktycznie zajarany yy, tą marką. Tak jak James Gunn jest zajarany, był Supermanem i zrobił świetnego Supermana. Dla jednych świetnego, dla innych nieświetnego, ale widać miłość tego autora do po prostu do bohatera, czy też, nie wiem, do Strażników Galaktyki i tak dalej. Coraz więcej takich jest przykładów, no ale oczywiście mar- marka FNAF nie jest aż taka stara, że tutaj, wiecie, wyrosło na tym całe, całe pokolenie. Na to będziemy musieli jeszcze poczekać, ale myślę, że zasługuje ta marka na coś trochę więcej. Nie tylko taki, wiecie, właśnie cukiereczek dla, dla fanów, ale po prostu godny film. Taki godny film, który by przedstawił tą markę szerszej publice, bo nadal mam wrażenie, że FNAF jest odbierany po prostu jako ta głupia gierka dla, dla dzieciaków, które troszeczkę lubią dreszczyku, ale tam naprawdę pod skórą jest tego trochę więcej. Gdyby się tym zajął ktoś naprawdę kompetentny, to by można było z tego wycisnąć jeszcze więcej. Dajcie mi znać w komentarzu, czy już byliście na FNAFie dwa, czy widzieliście, czy widzieliście może jedynkę i stwierdziliście, że już odpuszczacie dwójkę. Komentarze jak zawsze są wasze. Ja poproszę was o zostawienie łapek w górę, jeżeli materiał wam się podobał. No i oczywiście suba. Dzięki wielkie, trzymajcie się, kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.